Wicepremier Henryk Kowalczyk jest gościem szczytu klimatycznego TOGETAIR. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, pan, witam Państwa.
Przed momentem właściwie, podczas oficjalnej inauguracji, podczas otwarcia szczytu, mówił Pan o wspólnej polityce rolnej w perspektywie lat dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Powiedzmy więc tak w pigułce, co nas czeka?
No przede wszystkim ta wspólna polityka rolna na lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego siódmego jest trochę inna niż poprzednie, dlatego że tutaj bardzo mocno stawia się na ochronę środowiska i klimatu. Stąd między innymi ta polityka rolna wdraża Europejski Zielony Ład. <clears throat> To jest przedsięwzięcia klimatyczne, środowiskowe, czyli produkcja rolna ma być prowadzona zgodnie z ochroną środowiska i nie szkodzić klimatowi. To jest, myślę, wielkie wyzwanie dla rolnictwa, ale też i wielka szansa, dlatego że też dostrze-, do, będą ludzie dostrzegać, że rolnictwo nie jest tylko emitentem dwutlenku węgla, a jest pochłaniaczem dwutlenku węgla, więc jak gdyby produkcja rolna jest korzystna dla klimatu, nie szkodzi klimatowi, jest korzystna dla klimatu, co pewnie nie wszyscy to doceniali. Wszyscy zawsze mówili, że no, najlepszą ochroną klimatu to jest dużo lasów. Lasy pochłaniają dwutlenek węgla, więc to jest najlepszy sposób ochrony klimatu. Rolnictwo też. I tylko, że ważne jest, co później z tymi roślinami się czasami robi. To jest, to jest ważne, jest sposób aplikacji nawozów naturalnych do gleby, to jest odpowiednia hodowla z zachowaniem dobrostanu zwierząt. Więc przed rolnictwem wielkie zadanie, jeśli chodzi o ochronę klimatu i myślę, że tutaj ta wspólna polityka rolna bardzo mocno to podkreśla.
Zwrócił Pan także uwagę na to, co się zmieniło, na nowości i podkreślił Pan, że teraz do polityki klimatycznej zaliczamy również rolnictwo. Wcześniej tak nie było.
Wcześniej tak nie było. Pamiętam szczyt klimatyczny w Katowicach, kiedy byłem wówczas ministrem środowiska i uczestniczyłem, organizowałem ten szczyt. To wtedy głównym tematem była, było spalanie węgla, spalanie gazu, paliw kopalnych. Generalnie to jest, tu jest emisja i ewentualnie wycinanie lasów, gdzieś tam w Brazylii to był taki główny temat. Natomiast o rolnictwie się wiele nie mówiło, natomiast teraz ważne, że podkreśla się rolę rolnictwa i ta rola rolnictwa właśnie jest ważna ze względu na ochronę klimatu. Z jednej strony rolnictwo może szkodzić klimatowi, a z drugiej strony może ten klimat bardzo mocno oszczędzać. Wszystko zależy, jak prowadzimy to rolnictwo. Jeśli będziemy je prowadzić jako rolnictwo zrównoważone, dbające o klimat, to ono będzie się przyczyniać do ochrony klimatu i to jest niezwykle istotne. Stąd między innymi w tej wspólnej polityce rolnej będą programy, które będą wspierać rolników finansowo, wprost wspierać rolników w tym, żeby chcieli prowadzić produkcję rolną zgodną z ochroną środowiska, zgodną z ochroną klimatu.
Czy w tym celu przydatny jest również dialog, który jest prowadzony podczas tego typu wydarzeń, czy właśnie podczas szczytu klimatycznego TOGETAIR, gdzie spotykają się przedstawiciele różnych sektorów, różnych środowisk i można wypracować wspólne cele?
Tak, bardzo liczymy zresztą na takie konstruktywne wnioski z tego dialogu, bo wszystko jest ładne, teoretycznie ubrane, ale tak naprawdę istota całego problemu i całej i, i ładnie, szumnie nazwanej polityki klimatycznej określona jest w szczegółach, w szczegółowych rozwiązaniach, technologiach. To jest istota programu i ja mam nadzieję, że ten szczyt tu, szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia dwa przyczyni się do tego, że będą takie podpowiedzi, praktyczne podpowiedzi dla rolnictwa. Tu prawie jeden cały dzień jest poświęcony rolnictwu. Bardzo się cieszę, że tak jest i stąd myślę, że będziemy korzystać zarówno instytucje na czele z Ministerstwem Rolnictwa, ale przede wszystkim rolnicy, którzy będą produkować żywność z zachowaniem ochrony klimatu. I te praktyczne rozwiązania, na które bardzo liczę, te podpowiedzi, które tu będą, będziemy chcieli w praktyce wykorzystać.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli Państwo także jesteście zainteresowani tymi szczegółami, to zapraszamy na stronę w w w kropka together kropka e u, tam więcej informacji.
Dziękuję również.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.